No witajcie, Nizi z tej strony, Pad T V. No i co, no już szósta część gramy z Maxem Payne'em trójką. Eee, ostatnio tutaj właśnie walczyliśmy z chłopakami wychodząc z windy. Dopadł e, ten nasz kolega wrednego snajpera, który już od dłuższego czasu nas tutaj męczył. No i co, no i zobaczymy, co będzie tutaj jeszcze się działo. No, mamy biec cały czas, tak, bo jakaś grubsza zadyma. Ale gdzie mamy biec? Jezus Maria. No niestety, jak zapewne widzicie, wszystkie odcinki są piętnastominutowe, ale to nie jest jakby moja chęć tak krótkich części, bo absurdalnie muszę tutaj więcej kroić cały materiał i w ogóle.
I made it.
Wynika to bardziej z tego typu, że no jako świeży kanał na YouTubie mamy niestety ograniczenie do piętnastu minut, więc muszę to wszystko jakoś tak podopasowywać, żeby, żeby weszło. No ale mam nadzieję, że niedługo powrzucamy dużo więcej materiału i gdzieś to wszystko się podblokowuje i te odcinki z Maxem będą mogły być dłuższe i takie, no, że tak powiem, bardziej ciągłe i myślę, że to się będzie wam też lepiej oglądało i jakoś tak chciałbym, żeby ta seria, prawda, no zależy mi, żeby to dokończyć, jest to jakiś mój pierwszy lets play w takiej formie.
It's all clear up here. What about the kid with the money? Uh, must be still in the section. What's happened, Passos?
No i chciałbym, chciałbym to dociągnąć do końca. Tak jak widzicie, no na początku było, prawda, jak się śmialiście, marudziłem, gdzieś tam coś buczałem pod nosem.
Clearing some space.
Chcę, żeby to, że tak powiem, się rozwijało zgodnie z waszymi sugestiami w ogóle. No i zależy mi, żeby też gdzieś tam poprawiać swoje błędy. No i zobaczymy, no. Chcia-, chciałbym, zdecydowanie chciałbym, żeby tą serię, żebyśmy tą serię skończyli razem. I, i jak będzie możliwość na pewno wrzucenia dłuższych niż piętnaście minut filmów, to będę się starał jakoś to tak większymi kawałkami łapać, żebyście mieli naprawdę tutaj fajny, fajny ogląd na, na cały gameplay, jak to wygląda. Dobra, no co, zobaczymy, co tam się dzieje na stadionie. Siedzimy teraz ze snajperką. Nienawidzę strzelać ze snajperki, to od razu wam powiem. Zresztą chyba widać po mojej celności, jest tragiczna. We wszystkich grach po prostu jak muszę grać snajperem, to mo-, mocno, mocno cierpię. I też jakoś tak, nie wiem, nie, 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 nie trawię, nie trawię snajperów, szczególnie we wszystkich F P S-ach wiszących gdzieś tam na górkach, ale to taka, że tak powiem, żaluzja, gdzieś tam poboczna. No i co, no, męczymy się z tą snajpą, ale jakoś na razie, na razie w miarę nam to idzie. Kolega Raul w miarę szybko biega, więc też, też nam pomaga. Jeśli jakieś kolejne mędy lecą. Jest, dostał.
Try to find some cover.
Dobra. O, jeszcze, jeszcze zro-, odporne bydle, no. Te latarki nas tutaj ratują. Dobra, dostał. Ramionko chłopak się poskładał.
No i co? No, trafił na te same drzwi, na które my trafiliśmy, zamknięte. Będzie pewnie leciał tam, gdzie my wtedy. No i co? O Jezus Maria, no to po prostu jakaś tragedia. Na litość boską. Dobra, wyjął. Wyjął. No. No Raul niestety nie wytrzymał. Dobra, to lecimy jeszcze raz. Teraz jest, od razu lepiej. Trochę poćwiczyliśmy, tak? O Jezusie. No, mam nadzieję, że nie będzie zbyt dużo misji ze snajperką, bo to, to zdecydowanie nie, nie ten karabin, którym chciałbym się posługiwać w tej grze. Chętnie bym zamienił na Uzi. Na pewno już wiecie, że Uzi jest moim ulubionym. Co mamy teraz z lewej? Czy to jakiś... Dobra, wyjął. No, te trupy z tymi latarkami, jak potem... Z... O, o, idzie jeszcze to jakiś od dołu.
I'm trying, pal.
Ładne ujęcie. Dobra. Teraz będzie uciekał, co by nie wyjąć głupio. Ojeju. No ale to pomogliśmy. Dobra. No i co nasz kolega Raul? Na co czeka? Proszę was, muszę się trochę napić.
I'm clear, Max.
Od tego całego gadania to niestety człowiekowi w ustach zasycha.
Damn, bro. That wasn't fun.
Listen to me, you head for the chopper. We need to be ready to get the hell out of here.
No i co? I tutaj musimy się dobić, tak?
I guess I'll stay on the money.
Do helikoptera, a Max zostanie w... poszukując tego gościa z kasą.
God damn it!
Max?
Och, jak widać, nie tylko on.
Now I got another sniper on me.
Dobra, kolejny snajper.
Just let me deal with this guy first.
All right, bro. I'm moving too. Stay in touch.
Czyli co, najpierw będą musieli załatwić snajpera, potem znaleźć torbę z kasą i czmyknąć helikopterem, którym przylecieli. Miejmy nadzieję, że im się uda. To zbieramy się sami w sobie, tak? I lecimy. Gra obfituje w, w naprawdę ogromną ilość takich właśnie przerywników filmowych, ale muszę wam przyznać, że, że, że mi to osobiście w jakiś sposób odpowiada, bo buduje taki fajny klimat mocno filmowy i to można, można naprawdę przyjemnie się ogląda.
Place was like Fort Hey, Passos. Passos. I've got you on the security camera. Where are you?
I don't know. Somewhere in this goddamn stadium.
No, chłopaki się teraz szukają.
What's going on there?
Max pomaga tutaj.
The guys that came to rob us are coming to
O, i mamy naszego robaczka.
Remind me again, who are these fine gentlemen?
Some kind of paramilitaries, I don't know.
Jakieś tu jednostki paramilitarne, jak to Raul stwierdził.
Paramilitary?
Military, I don't know.
Przypuszczałem, że pewnie byli policjanci.
What's going on now?
Guy's pleading for his life.
Chłopak tutaj...
He's being held at the docks of
O, no i wychlapał się, że mają Fabiana, że jest trzymana w jakichś dokach. No ale Raul dzięki Bogu gdzieś tam podsłuchał gdzie, więc mam nadzieję, że chłopaki będą w stanie ją odnaleźć.
There goes the money. Now we've lost the wife and three million bucks.
No, słabo.
Boss will be giving us a raise at this rate.
No właśnie Max żałuje, że, że szef najprawdopodobniej straci żonę i trzy miliony, a to raczej nie gwarantuje podwyżki w przyszłym miesiącu. No i co?
I'm gonna make a run for the light rig.
Max przeleci się gdzieś tam na jakąś jedną z lamp stadionowych, usunąć kolegę snajpera.
I had a hole in my second favorite drinking arm, and the only way we were likely to get Fabiana back now was in installments. Whoever our uninvited guests were, I was about done playing soldiers.
Och, gin mendo, no. Że snajper nam gdzieś tutaj się plącze pod nogami, na litość boską, że zaraz nie ustrzeli, nie. Nie, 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 nie. Po co, po co? No co? No, no tak. Dobiliśmy. O, jeszcze trzeci? Cwaniaczek, no. Dobra. Odrzut robi swoje, celując w korpus, pięknie wchodzą headshoty.
There was only one way up there.
No i co?
Okay, I'm going up.
I na górę lecimy.
Believe me, I ain't gonna drag this out.
Maxowi widać się nie podoba, czyżby jakiś lekki lęk wysokości. Nie ma zamiaru tu wisieć na górze. I mam nadzieję, że będzie nam się celnie strzelało, co by mógł szybciej zejść. No i dobra, pozbyliśmy się tej badziewiarzy. Jeszcze jakiś trzeci? Jest trzeci. Co, trójkami? Jak, jak ten. No dobra. Znowu wspinaczka. To niżej już chyba nie będzie.
We'd half destroyed Sao Paulo's most hallowed place of worship. Looking back, it was strange how the cops never showed up. But things had a habit of only making sense to me, looking back long after I'd run out of time to fix them.
No właśnie tutaj mówi, że niszczą jedną z tej właśnie największych miejsc, miejsc czci w São Paulo, czyli stadion ich. A tu policji ani widu, ani słychu, czyli coś jest na rzeczy. Ktoś gdzieś tu ma jakieś wtyki w policji.
This is a bad idea.
Czyżbyśmy mieli skakać? No jest kolejny, ko-, kolejny genialny pomysł ze skakaniem z góry. No dobra. No i to jakaś szybka akcja, tak? Trzeba gościa za-, ale się udało, jak zwykle. Komu by się miało udać, jak nie nam. No i co, mamy kasę, czy nie mamy kasy? Kurczę, przydałaby się ta gotowa.
I got the bastard. I know. You know how to make an entrance, bro. Now let's get the hell out of here.
Czyli co, chłopaki, już nie, nie kasa, tylko bardziej helikopter. Dobra, jest helikopter. To chyba czmychniemy. Jest taka przynajmniej nadzieja, że tu nie będzie jakiejś większej chryi.
Ah, deixa pra lá. A gente tá sendo pago pra pegar o dinheiro.
No.
Não aqueles dois.
Chłopaki z R P G-iem, jednak, jednak im się nie opłaca strzelać, tak? Nie, nie, nie to u nich zamówili.
Yeah. Fantastic. Another good day's work.
Max chwali, jak to cudownie mu poszło w pracy.
Trouble seems to find us, Max.
Sure, trouble finds us the same way you found me, slumped in a bar, drunk on self-pity.
Czyżby jakieś wspominki, jak się chłopaki poznały?
I'd been sitting at the bar for three hours, or about five years, depending on how you looked at things.
No tak.
I tried not to look at things.
Mamy tutaj New Jersey.
I tried not to think about when it was that my existence became less about the things that make up people's lives and more about the holes that losing those things leave behind, but I wasn't doing a very good job at it.
I Max zapijał się w knajpie.
Hey, where's the women? I need to get laid, baby. Yeah.
No tak, przyszły kłopoty.
These pricks had been annoying me for days. They were typical Jersey rich kids. The ringleader, I think his name was Tony, his dad was some well-known hood, drug dealer, racketeer, pillar of the New Jersey community.
Bogate dzieci z Jersey jakieś tutaj, kurczę. Tony, tak. Którego tatuś jest handlarzem narkotyków.
Line 'em up, line 'em up.
Hey, let me ask you a question.
Let's go.
Where the fuck are your donuts?
This kid had a well-developed sense of humor for New Jersey.
Nabija się z niego jako policjanta. Gdzie, gdzie ma pączki? To mocno słabe, mocno słabe. Widać się...
Seriously. I thought I told you to get out of here, old man.
No, chłopaki chciały, żeby się Max stąd zmywał.
Nice echo. Do those have personalities of their own, or they just agree with everything you say?
<sighs> Czyli będzie jakaś tutaj pewnie jatka, no bo jak znamy Maxa, to on sobie tak w kaszę pluć nie pozwoli.
Very funny, old man.
Snapping it up, snapping it up.
Very fucking funny.
This guy's hilarious.
Yeah, has been washed up Old cop should go on T V.
Yeah.
Tell some jokes about how you got your wife killed or some shit.
Yeah, where's the little old lady?
Mm, na śliski temat wkraczamy.
Or
Zaczyna się nabijać z żony Maxa.
How you got involved with killers. I own this town, amigo.
<laughs> That's mine.
Tak, Tony twierdzi, że jest właścicielem tego miasta.
Practice that in front of the mirror in your underwear? Your father owns this town.
Max to fajnie skomentował. Zapytał się, czy ćwiczy tą linijkę nagi przed lustrem w swoich majtkach.
Yeah, dear old dad, well-known drug dealer and murderer. You're nothing but a chump.
Don't disrespect my family.
Hey.
You ain't got the right.
Dodał, że właścicielem miasta nie jest on, tylko jego ojciec.
Don't take that from this punk, Tony.
I ain't taking nothing from him God hasn't already deprived him of. But I might start anytime.
Oh, hey.
Now say you're sorry.
Get him.
You fucking has-been cop
Get, say you're sorry.
Mm.
motherfucker. Say you are sorry.
Say you're fucking sorry, you fucking...
Hey, look away from me. Look away from me.
Tony ma jakieś małe kompleksy.
Don't you stare at me. Say you're sorry.
Listen to him.
Which you want first?
Don't act clever, you fucking leather jacket dipshit cop cunt. Don't act clever.
Got him right between the
I will blow your brains all over this counter, every fucking where.
No to chłopak się mocno, mocno burzy.
Blow him up.
Yeah, don't fuck with me, Marty.
Hey, shut up, Marty!
I'll shoot you as well. Don't fuck with me.
Marty! Marty, he ain't fucking kidding. Shut the fuck up.
Put the gun down, son.
Who the fuck is this?
O, i kogo my tu mamy?
Put the gun down now.
Oh, oh, hey, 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 hey.
Thank you, thank you. Now get the fuck out of here before one of you gets shot.
Stay away from me. I got you. Who the fuck are you? I got your
Don't worry about it.
Czyli chłopaki się poznały w dobrej
fucking eye.
Go on, fuck off!
We're coming back to get you, you motherfucker.
sytuacji.
Coming back for you, you fuck.
Yeah, I look forward to it.
I got your face.
Yeah? Stay right here, stay right here!
I'll be back. You don't know who you're fucking with.
Yeah, whatever. Max fucking Payne, how you doing, man?
I'm doing about as good as I look.
You, you don't remember me?
Mm, czyli chłopaki się jednak jeszcze wcześniej temu poznały.
Passos. How Passos? Come on, we went to the academy together, man. You don't remember?
That's going back a long way, friend.
I spent five years on the beat in the Bronx, working homicide. I nearly got killed, man.
Gdzieś tam w kryminalnych pracował.
I gave up. I got into private work. Here, Central America, Brazil, where my family comes from, all over. <laughs>
Ah, that's great. Travel, see the world.
Yeah, keeps me busy. I take care of people, you know? Proper bodyguard.
Mm, taki typowy gadka barowa.
Hey, I'm working for a good firm. I'm actually here on a bit of a recruitment drive.
Yeah, well, why don't you drive on off back into the sunset there, Passos?
Szuka kogoś do pracy.
It's been nice catching up.
Pytanie, czy Max będzie zainteresowany, ale jak widać, w ten czy w inny sposób się razem chłopaki są związały.
At least let me buy you a drink.
Anybody can buy me a drink.
All right, two more. Look, this is the way we do it in Brazil, baby.
I had to admit, I kinda liked the guy.
Come on. Hey, another round, another round.
Hmm, jak mówi Max, od
Max is buying. He
He had a great set of stories, but I still wasn't interested in becoming
początku się jakoś tam polubili. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego.